Zanim zaczniemy odcinek, mała autopromocja. Mój drukowany przewodnik po Lazurowym Wybrzeżu jest już dostępny. Szczegóły na stronie lazurowewybrzeże.pl. Można ten adres wpisać z polskim znakiem. Koniec autopromocji. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie z Nicei. Ja się nazywam Tomasz Bobrowski, a to jest już 8. odcinek podcastu o życiu we Francji. Do tej audycji zaprosiłem Annę Leak, Ania z Nicei, a tak naprawdę z Gdyni, a w zasadzie też z Paryża, no bo właśnie to będzie wątek i temat tej rozmowy, tego odcinka. Ania, która mieszka teraz w Nicei, mieszkała wcześniej w Paryżu i ja chciałbym, żeby ona troszkę mi opowiedziała o tych różnicach, o tych plusach, o tych zaletach, o tych minusach, o wszystkim, co się wiąże z życiem we Francji, z takiego doświadczenia właśnie osoby, która mieszkała i w stolicy, i na prowincji, no bo nie zapominajcie, że nagrywamy z Nicei, a Nicea to jakby nie patrzeć, to jest jednak taka prowincja we Francji. To troszkę jakby porównywać życie w Warszawie do życia w Sopocie. To jest mniej więcej coś w tym stylu. Mój dzisiejszy gość, któremu za chwileczkę oddam głos, jest do znalezienia w internecie jak najbardziej. Obecnie oczywiście w moim salonie, ale poza tym w internecie, ponieważ Ania prowadzi bloga. Blog nazywa się zielonysrodek.pl. Jest bardzo fajnym, kulinarnym blogiem z przepisami, które sprawiają, że ja, no niestety jak widzę potem cukier i mąkę na moich półkach w kuchni, to no, czuję się trochę zawstydzony, bo Ania gotuje nie dość, że dobrze, to jeszcze zdrowo. Być może o tym porozmawiamy, ale nie w tym odcinku. Cześć Ania, witam serdecznie.
Cześć Tomek, bardzo dziękuję za zaproszenie.
Bardzo dziękuję, że przyjęłaś to zaproszenie. Miło mi Cię widzieć w moim studiu. Oczywiście, moi drodzy, jesteśmy w moim salonie po prostu zaaranżowanym na studio. Ale jeszcze zanim rozpoczniemy, krótka informacja dla Was. Moi poprzedni goście z poprzednich odcinków byli nagrywani przez internet, przez telefon, stąd zupełnie inna jakość rozmowy. Mam nadzieję, że to dzisiaj będzie słychać i będzie czuć, że jest dużo lepiej, bo siedzimy razem, mówimy do dwóch mikrofonów, no i mam nadzieję, że wyjdzie nam z tego ciekawa rozmowa. To co, Ania, zaczynamy i na sam początek chciałbym, żebyś, ja już się w zasadzie przedstawiłem, ale wydaje mi się, że powinniśmy trochę wyjaśnić naszym słuchaczom, skąd w zasadzie jesteś i od kiedy we Francji i jak to się stało, że najpierw mieszkałaś w Nicei, potem w Paryżu, a teraz znowu jesteś w Nicei.
Oryginalnie, tak jak mówiłeś, jestem z Gdyni i w sumie nasze drogi potoczyły się bardzo podobnie, bo nawet w podobnym czasie tutaj przyjechaliśmy. Ja przyjechałam na koniec 2013 roku, czyli już 7 lat temu.
No tak, a ja w marcu 2014.
Tak trochę przez przypadek. Chłopak wysyłał CV do różnych firm w różnych miejscach i dostał właśnie propozycję taką już konkretną tutaj z Monako. No i postanowiliśmy się przeprowadzić. Nic wtedy nie wiedziałam o Lazurowym Wybrzeżu i w sumie to tak nie bardzo lubiłam Francję, nawet nie wiem dlaczego. I tak, no dokładnie, w ogóle nie znałam Francji, byłam na nartach kiedyś i tyle.
Nawet nie znałaś pewnie, to taka historia jak u mnie.
I tak tu przyjechaliśmy i się okazało, że jest całkiem przyjemnie.
No i było przyjemnie w Nicei przez jaki długi czas mieszkałaś w Nicei najpierw?
4 lata byliśmy tutaj i właśnie potem pojechaliśmy do Paryża.
I do tego Paryża znowu za pracą, czy jakiś inny powód?
Tak, częściowo za pracą, ale też było tak, że dopadła już nas taka stagnacja tutaj. Znudziło nam się to morze i w pracy u chłopaka było już mniej roboty, mniej projektów i potrzebowaliśmy zmiany. I właśnie wtedy pojawiła się ta propozycja z Paryża i postanowiliśmy pojechać, zobaczyć, jak się żyje w Paryżu i no ja lubię zmiany, więc
Okej, czy taka chęć tak naprawdę zobaczenia, jak to się żyje w stolicy?
tak.
Po prostu coś nowego, coś ciekawego.
To trochę tak, no plus nie powiem, byłam zadowolona, że będą loty bezpośrednie do Gdańska.
O, rzeczywiście, tak. Moi drodzy, my tutaj z Nicei musimy latać do Trójmiasta z przesiadką. Najczęściej ja latam Lufthansą przez Monachium albo przez Frankfurt. No loty bezpośrednie to, co chyba pewnie byłaś częściej w Polsce wtedy z Paryża.
Tak, zdecydowanie. Z Nicei latałam może 2 razy w roku i zawsze na dłużej, a z Paryża potrafiłam jechać na kilka dni, nawet raz w miesiącu, jak była potrzeba, czy tak.
No tak, na weekend sobie wpaść do Polski i wrócić ekstra. No powiedz mi proszę w tym Paryżu, jak tam się żyło? Ja mam kilka zagadnień oczywiście wypisanych tutaj i ceny, i mieszkania, i ludzie, ale chciałbym, żebyśmy zaczęli od tematu, no, z którego, co by nie mówić, to kojarzę cię najbardziej i chciałbym zapytać o ryneczki, bo wiem dobrze, że ty tutaj w Nicei jesteś takim mistrzem robienia dobrych zakupów na rynkach u lokalnych dostawców i rzadko raczej robisz zakupy w spożywczakach, tak jak ja. Jak wygląda porównanie Paryż-Nicea w tym temacie?
No, to może powiemy najpierw, jak jest w Nicei z mojego <laughs> punktu widzenia.
Mhm.
Niestety te rynki tutaj są takie dosyć mocno turystyczne, komercyjne i tak naprawdę nie ma ich za dużo, bo tak w Nicei w centrum są chyba ze 2.
No na pewno, tak.
Jeden jest dosyć daleko przy samym dworcu, więc tam rzadko się pojawiam. A w Paryżu jest tak, że jest tych rynków mnóstwo. Każda dzielnica ma tak naprawdę swój mały ryneczek i to są takie miejsca prawie że święte, do których się chodzi raz, dwa razy w tygodniu. Są wielkie kolejki, pełno ludzi, przemili sprzedawcy, świetne towary i tak dalej, więc wszystko co najlepsze ponoć z całej Francji trafia do Paryża. Tam jest najlepszy rynek. Właśnie no, najwięcej ludzi tam też mieszka, więc te rynki naprawdę wszyscy mają wózeczki. Jak sobie kupiłam taki wózeczek w końcu chyba po tygodniu w Paryżu, to wszystkie koleżanki w Polsce się ze mnie śmiały, bo w Polsce, no wiadomo, się <laughs> kojarzy.
A ty się poczułaś jak Paryżanka.
Tak, ja się poczułam jak Paryżanka, chodziłam z wózeczkiem na zakupy i było super.
<laughs>
Nie, naprawdę te rynki tam są, no trochę ich mi tu brakuje.
Czyli jest ich więcej, są dobrze zaopatrzone, a cenowo jak wygląda porównanie?
No pewnie zależy od towaru, <laughs> który kupujemy, ale bardzo często pojawiają się jacyś właśnie lokalni producenci, jakieś takie małe farmy czy coś takiego. I wtedy sprzedają takie naprawdę naturalne produkty dosyć no, w dobrych cenach. Nie są to jakieś certyfikowane bio rzeczy, ale są takie właśnie w miarę naturalne, często trochę robaczywe, trochę obite.
No ale możesz porozmawiać z tą osobą i wiesz, kto to jest, tak?
Tak. I na przykład jabłka są w sezonie, jak są jabłka, są truskawki fajne i tak dalej. Bardzo takie sezonowe warzywa i owoce. No wiadomo, też są stoiska bardziej takie no właśnie jak z giełdy załóżmy, nie wiem.
A na tych bazarach, na tych ryneczkach to trzeba po francusku dobrze mówić, czy sobie radziłaś? Czy ty w ogóle znasz świetnie francuski i nie masz z tym problemu?
No ten mój francuski to na pewno jeszcze długa droga przede mną i na pewno mogłabym go mocno podciągnąć, aczkolwiek no, dogaduję się na jakimś tam poziomie, a tym bardziej właśnie w kwestii jakichś tam warzyw, owoców i tak dalej. A zresztą ci sprzedawcy bardzo często mówią jednak po angielsku, więc chociaż na szczęście ja chyba raczej po francusku z nimi rozmawiam. No to tak się rzuca, tak, nazwę warzywa czy owocu on pakuje w siatkę, więc w sumie tej rozmowy też tak dużo nie ma.
Czyli nie było problemu, żeby się dogadać. Nosem wywąchasz, czy jest świeży, czy nie świeży.
<laughs> Tak.
Okej, w porządku, czyli już wiemy, że tam jest więcej możliwości. Wracając do tych cen, moi drodzy, też ważna uwaga dla Was. My oczywiście jesteśmy na Lazurowym Wybrzeżu. Tu też jest drogo, więc to nie jest tak, że te ceny będą jakieś bardzo mocno inne, że w Paryżu będzie dużo drożej niż w Nicei, no bo jednak i tam, i tutaj to są miejsca turystyczne, miejsca, gdzie wiele osób chce mieszkać. Ale pewnie Ania jeszcze zaraz zdradzi, że mimo wszystko tam no, trochę drożej jest. To jest na pewno dość jasne, bo to w końcu stolica. To może jeśli chodzi o mieszkanie we Francji i o ceny, to chciałbym teraz trochę o mieszkaniach, Aniu, o mieszkania ciebie zapytać. Jak wygląda dostępność, jak porównujesz, czy te mieszkania są tańsze, droższe, czy są mniejsze, czy może czystsze, brudniejsze, no jak to wszystko wygląda?
W Paryżu na pewno jest dużo trudniej wynająć mieszkanie. Te mieszkania idą jak świeże bułeczki. Jest
Słyszałem o tak zwanych castingach, czy to prawda?
tak, jak się pojawi jakieś fajniejsze mieszkanie, załóżmy w dobrej cenie, to jest od razu 10-20 chętnych i wtedy właściciel wybiera rodzinę czy tam osobę, która mu najbardziej odpowiada i no, mieszkanie jest ciężko bardzo dostać i jest ich, no wiadomo, jest ich dużo, ale ludzi chętnych jest jeszcze więcej i często standard jest bardzo niski, a te mieszkania są bardzo drogie, więc no nie jest łatwo. Nam się udało zupełnie przez przypadek, znaleźliśmy mieszkanie poza agencją. Miał okropne zdjęcia i naprawdę nikt inny się tym mieszkaniem nie zainteresował. Właściciele od razu nam wynajęli. Nie robili żadnego castingu, więc było super, bo naprawdę zaczynałam się martwić, że będziemy musieli w jakimś Airbnb na początek zamieszkać.
Czyli z mieszkaniem się udało. To było mieszkanie gdzieś w centrum Paryża, czy poza Paryżem?
No, nie mieszkaliśmy w samym Paryżu, tylko na La Défense, czyli jakby w tej tak, dzielnicy.
A tak zwana biznesowa dzielnica La Défense, ja to powiem, bo bardzo ją lubię, tak. Uwielbiam zawsze wsiadać w Paryżu w to metro numer 1, które jeździ bez maszynisty. Można sobie przy przedniej szybie stanąć, popatrzeć, jak w tym tunelu się zasuwa z centrum Paryża do La Défense.
Tak, wszystkie dzieci zawsze lubią <laughs> to metro i Tomek.
Ja. <laughs>
Nie, no tak. No więc La Défense jest trochę oddalony od Paryża, pewnie nawet kilka kilometrów, ale jest dokładnie, tam są wszystkie te biurowce, wysokie budynki i tak dalej.
No jakoś tak, tak trochę na uboczu.
I bardzo, bardzo dużo ludzi tam pracuje, więc połączenie z samym Paryżem jest świetne, a samo miejsce też jest fajne, bo właśnie są te małe ryneczki, jest więcej przestrzeni niż w samym Paryżu i są jakieś parki dookoła i rzeka i tak dalej, więc
Okej, no to świetne miejsce w takim razie. A w samym Paryżu, jak rozumiem, i tak często, w Paryżu mam na myśli centrum Paryża, pewnie często bywaliście.
tak, jeździliśmy dosyć często, no tak pewnie średnio raz w tygodniu, czasami trochę rzadziej. Szczególnie na początku to się jeździło naprawdę dużo.
No dobrze, w takim razie, jeżeli chodzi o mieszkania, to jeszcze mam pytanie, jak wygląda kwestia cenowa. Pamiętasz może porównanie tam drożej, tu drożej?
Nie, w Paryżu dużo drożej na pewno. Tam za mieszkanie 35 metrów płaciliśmy tyle, co tu za 70 metrów.
O, no to rzeczywiście jest wielka różnica i tu w dodatku mieszkasz w fajnej dzielnicy blisko portu, a tam mieszkałaś, mówisz, pewnie też w fajnej dzielnicy, ale daleko od centrum.
Tak, znaczy no zależy, co kto uważa przez centrum. Ja w samym centrum Paryża też bym nie chciała mieszkać, zresztą nawet nie wiem, gdzie jest centrum Paryża.
No tak, tam pewnie no, <laughs> to swoją drogą.
Chyba cały Paryż jest jednym wielkim centrum, więc no powiem tak, ja i tak nie mieszkałam w jakimś droższym miejscu.
Tak.
Myślę, że te ceny potrafią być dużo, dużo wyższe. Wiem, że koleżanka wynajmowała mieszkanie 40 metrów bez jakiejś super kuchni za 1400 euro, więc a żeby kupić mieszkanie w Paryżu, no to to jest 15-20 tysięcy często, chociaż za 10 też pewnie coś się znajdzie.
No to już są solidne ceny, tak. Za metr kwadratowy mówimy oczywiście.
No to jest często 10-15 tysięcy euro za metr kwadratowy, więc jednak w Nicei jest tak o połowę taniej, jeśli chodzi o kupno, mi się wydaje.
No jasne, no to jest jednak stolica, więc te ceny będą odpowiednio większe.
Tak. A w samym Paryżu jest 25 tysięcy za metr, więc.
A czy te ceny, już teraz nadal o cenach, ale w innej dziedzinie, te ceny w sklepach spożywczych, czy może jakiejś atrakcji, usług, na czegokolwiek, to możesz jakoś porównać tutaj taniej?
No tak, w Paryżu jest no na przykład piwo. No, w Nicei kosztuje około 7 euro tak średnio, a w Paryżu około 10, więc i tak jest z wszystkim.
O, nawet 10 euro. Mówimy tu o dużym piwie oczywiście.
Tak. Lunche, wszystkie usługi są też proporcjonalnie droższe. Jednak no w Paryżu przez to, że są wszystkie duże firmy, ludzie dużo lepiej zarabiają.
No tak, to jest trochę jak z Monako, zresztą tutaj mamy 20 km od tego miejsca, w którym nagrywamy Monako, tam też jest oczywiście odpowiednio drożej, ale więcej można zarobić.
Tak. No Nicea to tak jak mówiliśmy, prowincja. No dopiero będąc w Paryżu dowiedziałam się, że jest Paryż, a reszta to prowincja, <laughs> więc my mieszkamy na prowincji, w wiosce turystycznej tak naprawdę, więc jest zupełnie inaczej.
Tak, zdecydowanie. Jest różnica. A właśnie, a jak wygląda ta różnica z ludźmi? No bo my tutaj żyjemy sobie na tym Lazurowym Wybrzeżu, trochę jak cała Francja, czyli spokojnie, wyluzowani, ta radość życia jest bardzo ważna we Francji oczywiście całej, ale ja słyszałem, że jednak Paryżanie są trochę inni i wiem, że w Marsylii nie lubią ludzi z Paryża, zresztą tu w Nicei też niekoniecznie. Jakie jest twoje doświadczenie w tej sprawie, w takiej sprawie mentalności?
No, myślę, że generalnie Francuzi są tak naprawdę bardzo pracowitym narodem i szczególnie w Paryżu to widać, ci wszyscy ludzie w korporacjach, oni bardzo, bardzo dużo pracują, idą do pracy na 8:00, kończą tą pracę na przykład o 7:00, mają wiadomo przerwę na lunch, ale tak naprawdę dużo pracują, nie wiem jak efektywnie, ale na pewno są bardzo pracowici i tak no, trochę to życie inaczej jednak w Paryżu przebiega, bo tutaj jednak pewnie więcej się wychodzi, jest bardziej na luzie, a tam praca, dom i w sumie i weekend.
No założę się, że sam dojazd do pracy im więcej zajmuje pewnie, więc to też dużo wyznacza w rytmie dnia.
Myślę, że to jest też bardzo duża różnica. W Paryżu osoba pewnie średnio spędza godzinę w komunikacji, żeby dojechać do pracy, niektórzy pewnie półtorej.
W jedną stronę mówimy, tak, to jest możliwe, czytałem.
Tak, a tutaj też pewnie niektórzy dojeżdżają dosyć daleko, aczkolwiek chyba dużo ludzi jednak mieszka blisko pracy, albo jeździ na rowerze, albo na skuterze.
No tu mnóstwo ludzi do Monako dojeżdża, to jest 25 minut pociągiem, tak, dokładnie.
Tak, a tam znam osoby, co jeździły po półtorej godziny w jedną stronę. Dużo ludzi robi na drutach w pociągu na przykład i to <laughs> naprawdę nie jest żart. Więc tak, tam na pewno się żyje dużo, no dużo, dużo więcej czasu poświęcają ludzie na pracę, dojazdy do pracy i
A to wyznacza znowu rytm dnia oczywiście. No i wtedy zostaje weekend na zakupy, pewnie sobota standardowo jak to we Francji, a niedziela dla rodziny na jakiś piknik.
Dużo tej zieleni w Paryżu tam było?
No, trochę tych parków było, aczkolwiek są to małe parki, raczej takie ogrody bym powiedziała.
Ja kojarzę tak naprawdę ogród luksemburski, który jest całkiem ładny, ale wiem, że ty mieszkałaś chyba dość blisko Lasku Bulońskiego, prawda?
Tak, Lasek Buloński to jest taka dosyć duża powierzchnia takiego lasu miejskiego. Tam są parki, porobione boiska, ścieżki wyznaczone, jeziorka nawet są, więc jest to naprawdę fajne miejsce, szczególnie na wiosnę i na jesień, jak są piękne drzewa, zielone, tudzież złote. Więc tam naprawdę dużo ludzi chodzi na spacery, na rowery. Tam zaczęłam tak naprawdę porządnie biegać, więc naprawdę jest to fajne miejsce i no dosyć mi brakuje tego lasu tutaj teraz w Nicei.
Tak, masz to samo co ja w Nicei. Dookoła Nicei nie mamy za dużo lasów, to jest ten problem. Ale znowu wejdę w słowo, bo powiedziałaś o jesieni, a jesień w Paryżu to jest to, czego jeszcze nie udało mi się przeżyć. Kiedy jest najlepszy czas, żeby pojechać, zrobić fajne jesienne zdjęcia w Paryżu?
No myślę, że najlepszy będzie październik, aczkolwiek może też listopad. Tak myślę, koniec października to już tak musiałabym sprawdzić dokładnie, ale naprawdę jesień jest piękna, bo jest dużo drzew, które zmieniają kolory na złote, czerwone i naprawdę wtedy pięknie jest.
A, czyli całkiem późno. Bo jaka tam jest w ogóle pogoda w tym Paryżu, powiedz mi proszę? Czy te lata są upalne, a zimy mroźne i śnieżne, czy to jednak jest trochę inaczej?
Nie, pogoda w Paryżu jest naprawdę świetna, bo tam jest bardzo umiarkowany klimat. Zimy są łagodne, czasem trochę śniegu spadnie, ale raczej nie za dużo. Jak spadnie go więcej niż 2 centymetry, to całe miasto jest od razu sparaliżowane, bo nikt nie ma opon zimowych.
<laughs> Tak, nie są przygotowani. A dużo deszczu?
Nie, powiem szczerze, jakoś miałam szczęście, byliśmy tam też nie za długo, więc jakoś nie odczułam, żeby dużo padało. Wiadomo, zdarzało się deszcze, ale nigdy takie jak w Nicei, więc jak w Nicei pada, to lepiej z domu nie wychodzić,
No tak, w Nicei potrafi ulewnie padać.
a tam wystarczy parasolka, więc tak.
A, czyli taki romantyczny spacer po Paryżu z parasolem to jest prawda.
A jeszcze jest taka jedna kwestia. Paryż, co było zresztą w pewnym filmie poruszone, jest najpiękniejszy jak pada i naprawdę jest to w punkt, jak się jedzie ulicami Paryża i są mokre chodniki i pada deszcz i się te światła wszystkie odbijają, jest naprawdę przepięknie.
Te liście leżą, zaraz muszę jakąś romantyczną muzykę włączyć.
Tak, dokładnie. Mokre liście, odbijające się światła jest naprawdę najładniej.
<laughs> Proszę. Widzisz, ja w Paryżu byłem tylko, no byłem kilka razy, ale chyba za każdym razem był to sierpień, a no jak dobrze wiemy, sierpień to jest czas, kiedy w Paryżu jest pusto, bo wszyscy Paryżanie są wtedy na wakacjach, na Lazurowym Wybrzeżu, na Prowansji, Oksytania, Nowa Akwitania, wszędzie tam, gdzie jest ładnie latem. Czy Paryż, jak rozumiem, Paryż tak nie wygląda poza sierpniem? Moje doświadczenie z Paryżem jest trochę, trochę błędne.
Oj tak, zdecydowanie sierpień to jest taki jeden wyjątkowy miesiąc, gdzie naprawdę jest wtedy pusto, no bo tych ludzi najwięcej to jednak jest mieszkańców, więc jak oni wszyscy wyjadą, to naprawdę nie ma korków, nie ma samochodów na ulicach, jest wszędzie po prostu o 2/3 mniej ludzi, więc jest naprawdę super.
Więc jak odwiedzać Paryż, to najlepiej w sierpniu.
A jak się po Paryżu poruszałaś? Czy to transport publiczny zawsze, czy jednak samochód swój warto mieć w stolicy?
Oj nie, samochód na pewno nie warto mieć, chyba że na wycieczki jakieś weekendowe, ale sam Paryż jest bardzo zakorkowany i ma do tego świetną komunikację miejską, więc naprawdę metrem, pociągami można się wszędzie dostać bez problemu. Często jest tak, że na przykład jak już mi się zdarzyło na przykład Uberem wracać skądś, to 5 kilometrów jechaliśmy na przykład 40 kilometrów, więc tak naprawdę nie...
40 minut.
Tak, 40 minut, więc często było to niedużo krócej niż na piechotę, więc
Okej, no to rzeczywiście. Pewnie tak. Zatłoczony Paryż oznacza pewnie też, że tam żyje mnóstwo ludzi. Czy to, znaczy ja wiem, że żyje mnóstwo ludzi, ale czy to naprawdę tak widać w tym Paryżu, że tam jeden na drugim mieszka, żyje i chodzi?
tak, to mnie chyba najbardziej zaskoczyło, jak tam przyjechaliśmy, bo wszędzie, gdzie się nie pójdzie, czy to jest jakaś galeria handlowa, czy turystyczna atrakcja, czy po prostu park, jest pełno, pełno ludzi wszędzie, na ulicach, w sklepach, na tych rynkach właśnie też trzeba swoje odstać w kolejkach, więc wszędzie jest pełno ludzi. Okazuje się, że Paryż jest jednym z najbardziej zaludnionych miejsc w Europie.
A, no tak, Monako może być bardziej, ale Monako, no właśnie, najgęściej, tak.
Najgęściej, o.
Monako mamy pewnie tam 2 kilometry długości, pół kilometra szerokości, więc to zupełnie inna skala. Natomiast Monako też nie jest w Unii Europejskiej, warto o tym wiedzieć, więc jeżeli mówimy o Unii Europejskiej, to pewnie Paryż właśnie wypada jako pierwszy. No i Paryż, warto dodać, jest też najsłynniejszą destynacją turystyczną na świecie. Jest najchętniej odwiedzanym miastem turystycznym świata. Dobrze, Ania, dziękuję Ci bardzo za te wszystkie informacje. To teraz takie pytanie, które mnie najbardziej ciekawi. Dlaczego wróciliście z Paryża do Nicei? Bo teraz mieszkacie w Nicei znowu.
No więc po 2 latach niecałych postanowiliśmy się przeprowadzić z powrotem do Nicei. No była to dosyć ciężka decyzja, bo dobrze mi się tam mieszkało. No i chciałam jeszcze pokorzystać trochę z lasu i pojeździć po okolicy i może do Brytanii i tak dalej. Ale no głównie chodziło o to, że jednak mój chłopak bardzo tęsknił za Niceą, się okazało, i w jego pracy zaczęli szukać kogoś żeby go w końcu zastąpić, więc postanowił wykorzystać tą sytuację i wrócić do Nicei. Miał tak naprawdę też dosyć Paryża, tych wyjazdów metrem
I tego tłumu.
i tego tłumu całego, tak. Jednak to jest chłopak z prowincji, na prowincji mu jest najlepiej.
A tobie gdzie lepiej? Już wiem, że chciałabyś tam troszkę jeszcze dłużej pomieszkać, ale jesteś zadowolona z powrotu do Nicei?
Tak, mi jest dobrze w Nicei, w Paryżu też mi było dobrze, więc jakbym musiała tam kiedyś jeszcze wrócić, to będę nawet zadowolona.
Aczkolwiek tu na pewno jest pięknie, zielono, jest morze, którego mi brakowało, spokojniej.
Spokojniej trochę.
Tak, aczkolwiek po powrocie z Paryża potrzebowałam trochę czasu, żeby się oswoić, bo no, nie to, że tęskniłam za Paryżem, ale trochę byłam niezadowolona z tej całej przeprowadzki. W każdym razie po paru miesiącach, szczególnie jak przyszła jesień, to stwierdziłam, że może to nie była zła decyzja, bo jednak to jest pięknie, ciepło.
No tak, to ta zima jest wyjątkowa. A zima w Paryżu, no wiem, że nie ma śniegu, za często nie ma mrozu, ale czy to jest taka męcząca pora roku, kiedy jest szaro?
Tak.
Jeszcze wróćmy do tej pogody na chwilę, bo mnie to ciekawi. Czy jednak jest też dużo słońca, tak jak tutaj u nas na Lazurowym?
No, pewnie też zależy od zimy, ale myślę, że mieliśmy szczęście, bo tak naprawdę te zimy były tam bardzo przyjemne. Było dużo słońca, było ciepło. Były okresy gorsze, na pewno trochę śniegu i tak dalej, ale nie, ja też nie mam takiego problemu z pogodą. Jak jest zimno, wystarczy się cieplej ubrać, więc
<laughs> No tak. Wiesz, ja kiedyś chciałem mieszkać w Szkocji, a teraz już nie wiem, czy mógłbym mieszkać w Szkocji, kiedy człowiek doświadczy i przyzwyczai się do takiej ładnej pogody, jak mamy na Lazurowym Wybrzeżu. <laughs>
oj, tam Szkoci polaliby ci trochę whisky i od razu byś zmienił zdanie.
Ja już częstował francuskim winem. No dobrze, Ania, bardzo Ci dziękuję. Mamy całkiem fajny obraz różnic i podobieństw życia w Nicei i w Paryżu. Bardzo mi się podoba Twoje doświadczenie. Nie ukrywam, że sam bym chętnie pomieszkał trochę w Paryżu, żeby zobaczyć, jak tam się żyje, jak tam się mieszka i czy dałbym radę bez morza, bo ja jednak wolę nad morzem. Okej, czyli jak widać do Francji za pracą, do Paryża za pracą, a na Lazurowe Wybrzeże z powrotem, co mnie bardzo cieszy, nie tylko za pracą, ale także przeprowadziliście się, żeby mieć trochę więcej spokoju i chyba nawet trochę więcej przyjemności z życia, jak wnioskuję z tej rozmowy, no bo nie ukrywajmy, na Lazurowym Wybrzeżu właśnie tak się żyje, nie? Trzeba mieć dużo czasu na odpoczynek, na przyjemności, na korzystanie z tego wszystkiego, co mamy tu dookoła. Mam nadzieję, że się ze mną zgodzisz.
Tak, na pewno jest tu trochę włoskich wpływów i jednak siesta i tak.
A, tak, zdecydowanie. Bardzo ważne. <laughs> Okej, Ania, bardzo Ci dziękuję za przyjęcie zaproszenia do tej audycji i za tą rozmowę. Wam przypominam, moi drodzy, że Anię można znaleźć na blogu zielonysrodek.pl, ale Ania, czego chyba wcześniej nie dodałem, jest też fotografem, czy też może powinienem powiedzieć fotografką w Nicei na Lazurowym Wybrzeżu, więc możecie też umówić się na sesję, będąc w okolicy. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, mojego podcastu, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. No i pamiętajcie, że wszystkie informacje znajdziecie na moim blogu lazurowyprzewodnik.pl. Pozdrawiam z Nicei. Nie zapomnij odwiedzić strony lazurowewybrzeże.pl.